Słuchajcie, my tu gadu-gadu o inżynierach, lekarzach, architektach i wzornikach przemysłowych z krajów, no, różnorakich, co to przenikają przez nasze granice. No właśnie, chyba by owocnie przykładać się do prosperity naszego kraju mlekiem i miodem płynącego, prawda? Bo chyba takim jesteśmy. Oni to po to tu przybywają, prawda? No właśnie, a tymczasem, drodzy Państwo, puka nam do drzwi preludium demolki ostatecznej. Nadchodzi bowiem nowa odsłona systemu EU ETS. W zasadzie w 2027 roku ma nadejść ETS2, ale spokojnie, to jeszcze nie koniec, bo na horyzoncie majaczy już ETS3, czyli tak naprawdę fala wielkiej, gigantycznej europejskiej dobroci, która ma, mam wrażenie, dojechać rolników. Tak, to mówię Państwu w ramach tego, żeby troszeczkę, no nie wiem, uspokoić tych, co mieli jeszcze nadzieję, że Unia ich lubi choć trochę, albo raczej dla tych, co to uważali, że nad taki rozwój rozumny, rozwój planowy, rozwój naturalny można przedłożyć system przeregulowany, regulowany i wszystko wiedzący. Drodzy Państwo, by się mysz nie prześlisnęła, no i drodzy Państwo, też polska kreatywność nie błyszczała za bardzo, bo chyba zaczęła w bardzo wielu przestrzeniach przeszkadzać. To widzimy zresztą na każdym froncie. Czuj Duch, Miłosz Lodowski z tej strony. Dziękuję Wam za to, <laughs> że subujecie intensywnie dosyć, bo bardzo szybko rozwija się nasza społeczność. Lajkujecie, komentujecie. No właśnie, wysyłacie też znajomym, wspieracie ten kanał kawą z lodami buycoffee.to/MiloszLodowski. I wygląda na to, że dzięki Wam właśnie ta robota ma sens, bo dzisiaj będzie, drodzy Państwo, ostro, bo i będzie konkretnie. Będzie, mam wrażenie, że prawie jak w latach 80. XX minionego wieku, bo chyba wszyscy wylądujemy na styropianie. A dlaczego? To zaraz Wam o tym opowiem. No wiecie Państwo, przykład z życia wzięty, a właściwie z branży, no, w której kiedyś miałem chyba spędzić całe życie, ale tak się nie stało. Otóż wyobraźcie sobie, że polski styropian budowlany przez lata zbudował sobie całkiem niezłą przewagę konkurencyjną, lekki, skuteczny, dostępny, popularny, łatwo kształtowalny. No materiał z lubością stosowany do termoizolacji w budownictwie, dość tani i mający jakieś tam klasy ogniotrwałości, oczywiście nie za wysokie, bo się topi, ale da się to też ten proces opóźniać. No i drodzy Państwo, 25% rynku właśnie w tym materiale budowlanym w Europie mają w rękach Polacy.
Tylko że to chyba się nie podoba. Bo przecież nie może być tak, że polskie firmy coś potrafią, <laughs> Polacy coś potrafią, że Polak buduje i ociepla te swoje kurne chaty taniej i lepiej niż zachodnie koncerny od wełny mineralnej. No bo w zasadzie, no właśnie, to nie przejdzie, no pasarana. No więc co robimy w ramach Unii Europejskiej? No pojawia się nowe rozporządzenie, żeby troszczyć się o bezpieczeństwo przeciwpożarowe, drodzy Państwo. I nie będzie wolno stosować samego styropianu, tylko trzeba będzie go przekładać wełną mineralną. Wiem, że być może dla niektórych to brzmi trochę egzotycznie, no bo tak jak specjalistyczna mowa właśnie architekta, budowlańca czy osoby związanej z branżą budowlaną, no ale właśnie, kto produkuje wełnę i dlaczego projektantom nie będzie się chciało przekładać tego, tylko będą od razu stosować wełnę mineralną? No przecież wiecie Państwo sami sobie już w zasadzie jesteście w stanie odpowiedzieć. Głównie niemieckie koncerny. No a ta regulacja to troszeczkę jak z tą zakrętką po prostu na butelkach. Trzeba było ją wprowadzić, bo trzeba było dostarczyć nowej kapitalizacji niemieckiemu przemysłowi. Czyli jak zawsze, jak coś mamy, to nam, drodzy Państwo, zabierają. Bo żaden normalny projektant, drodzy Państwo, no nie będzie projektował <laughs> właśnie przegród termoizolacyjnych po to, żeby wdrażać potem mieszane izolacje i potem nadzorować dwa razy więcej pracy i ewentualnych pomyłek budowlańców. No więc styropian będzie zaorany najprawdopodobniej, a Polacy jako tańsza konkurencja znowu do odstrzału, znowu przelobbowani, mam wrażenie, ale to jest nic, drodzy Państwo, bo ten projekt rozporządzenia, bo przecież nie ustawy, skąd my to zresztą znamy, że zaczynamy się poruszać właśnie w tej przestrzeni samych rozporządzeń, nie porusza, drodzy Państwo, tylko tematyki spienionego polistyrenu, czy jak się powinno mówić właściwie, zdaje się polistyrenu ekspandowanego, takiego rozszerzonego. No ale trochę procesów wywróci, także projektantom, także budowlańcom, zwłaszcza, że drodzy Państwo, <laughs> właśnie, <laughs> i to jest najważniejsza rzecz, nadchodzi właśnie ETS2, który będzie jedną wielką europejską termomodernizacją. A przecież wy chcieliście, żebyśmy w Polsce robili coś i <laughs> gdzieś zarabiali, więc Bóg raczy wiedzieć, gdzie będziemy gromadzić kapitał, bogacić się, <laughs> rozwijać technologię, <laughs> latać w kosmos za co i być obywatelami świata, jak kolejna branża pójdzie do piachu, a my właśnie, będąc w konieczności działań w ramach ETS2, będziemy wysyłać właśnie naszych producentów na grządki <laughs> do pielenia właśnie jakichś znowu szparagów w Niemczech, bo komuś to przeszkadza.
Bo ktoś znowu zadbał o to, żeby w ramach kolejnych euroregulacji, czy raczej powinienem powiedzieć euroszaleństw, <laughs> kolejne ścieżki konkurencyjne zamykać. Bo drodzy Państwo, właśnie trzeba porozmawiać o tym ETS2, bo to jest element z kolejnego zbawiania za życia w Europie, które ma następować taki system ostatecznego udoskonalania <laughs> marnej naszej egzystencji, bo ktoś wie lepiej, jak powinniśmy żyć, jak powinniśmy funkcjonować. Tymczasem to dotyczy właśnie między innymi budownictwa, bo ten handel emisjami w wersji 2.0 dotyka już nie przemysłu ciężkiego, już nie energetyki czy kopalin, co zresztą położyło naszą konkurencyjność w bardzo wielu sferach i też spowodowało, że po prostu koszty życia nam wzrosły, a też inflacja także. Teraz, drodzy Państwo, w ETS2 regulacjom będą podlegać budownictwo, transport, domy, piece, auta. No właśnie, wszystko ma kosztować więcej, wszystko ma być kontrolowane. No masz dom, ogrzewasz węglem, gazem, to się przygotuj, bo według wszystkich symulacji, które można dostać na rynku i można je zauważyć, wszystko podskoczy, <laughs> jeśli chodzi o ceny i to mocno. I nie według, drodzy Państwo, jakichś teorii spiskowych, tylko to dane z raportów dosyć powszechnie dostępnych, więc zachęcam, żebyście ich poszukali. A jak nie, to możecie zawsze poprosić czy sprawdzić na tygodniku Solidarność, oni też tam to opublikowali. Tylko wiecie co, ja mam wrażenie, że w Polsce nikt takich raportów nie czyta, bo akurat jest jakieś sanatorium miłości czy inny element programowania emocji w krainie uśmiechu, telewizyjny element programowania, no a potem, drodzy Państwo, będzie zjazd do Szeolu czy innego Tartaru, płacz i zgrzytanie zębów. Bo zaraz się, drodzy Państwo, okaże, bo nie wiem, czy wiecie, jak działa ETS2, że najbardziej interesującą rzeczą i ofertą rynkową, która się pojawi właśnie w Polsce, będzie odwrócona hipoteka dla właścicieli nieruchomości. Bo te wszystkie nieruchomości, żeby można było je używać, wynajmować, <laughs> sprzedawać, będą musiały być zmodernizowanymi do systemu ETS2. No więc pewnie się pojawią, drodzy Państwo, jakieś uczynne fundusze <laughs> inwestycyjne, zakupowe, no przecież nie polskie też. I będą, wykorzystując masowość zjawiska i konieczność, że na musiku wszyscy będą musieli się modernizować, a nie wszystkich będzie stać, będą właśnie kupować, bo przecież jak ceny zwyżkują, to ceny, właściwie inaczej, jak konieczność sprzedaży, wszyscy są na musiku w nadmiernej ilości, to ceny będą zniżkowały, no wiecie Państwo. Ale jest jeszcze, drodzy Państwo, coś takiego jak Społeczny Fundusz Klimatyczny, takie ciastko dla frajera. I mam wrażenie, że tym pocieszają w przestrzeni publicznej nasi fantastyczni dzierżcy. 49 chyba miliardów złotych dla Polski.
No będzie czym ocieplać chałupy, niektórzy z Was pomyślą, no właśnie, będzie za co to robić. Zmieniać kotły, rozwijać niskoemisyjną mobilność. Super, 49 miliardów. Myślicie Państwo, że ile wnosi ten rynek tak naprawdę? A dodatkowo z tych miliardów lwią część przejmą przecież instytucje, bo trzeba je utrzymać, trzeba utrzymać całą biurokrację, trzeba to sprawdzanie i certyfikację utrzymać. No i drodzy Państwo, urzędnicy. No i zachodnie firmy, bo już wiemy, że zaraz wypadnie z tych materiałów styropian, który był w dyspozycji chociażby Polaków, jako tani środek docieplający. No i kto wie, co jeszcze się tam pojawi z tych pomysłów, które mogą w drodze rozporządzenia znowu być wykluczone. No więc pewnie może się okazać tak, że zaraz wszystkie usługi na rynku będą musiały wykonywać firmy koncesjonowane i to nie byle jak, mające konkretne certyfikaty, na przykład takie, których jeszcze nie uchwalono, ale widzicie, rozumiecie, uchwali się tak, żeby to były dostępne certyfikaty za duży pieniądz, bo przecież, drodzy Państwo, skoro ETS2 ma być prowadzony masowo, to duży pieniądz na rynku jest do wzięcia. No i w tym masowym skoku na kasę Europejczyków, no nie wypada się dzielić z Polaczkami, bo my tu mamy być bierną, szarą masą. I z tą naszą trochę nieporadnością na salonach europejskich mamy wyjść z tego całego procesu goli i weseli. No właśnie. Coraz szerzej uśmiechnięci. No bo jak ktoś jest goły i wesoły, no to jest bardzo uśmiechnięty. Chyba że ten uśmiech też będzie musiał być certyfikowany jakimś niemieckim certyfikatem TÜV, no to wtedy okaże się, że nasze uzębienie jest nie dość atrakcyjne. No ale zaraz, to nie wszystko, bo byłbym przecież ohydnym kłamcą, jakbym tej historii nie dopowiedział do końca, bo to na scenę, drodzy Państwo, słyszycie, że ma wejść Mercosur. No właśnie, Mercosur, wszyscy się skupiają na Mercosur, <laughs> ale tam ma być jeszcze na zapleczu system ETS3. <laughs> Tak, może być pewnie ETSN, bo pewnie będą wymyślać coraz więcej tych regulacji. No i tu już, drodzy Państwo, w tym ETS3 to nawet mleko pod nosem Wam nie pomoże, bo wiecie, kogo tym chcą objąć? No rolnictwo. Mięso, mleko, emisje od zwierząt. Tak, dokładnie. Niedługo krowa stanie się, zdaje się, terrorystą klimatycznym. No a ty, drogi Polaku, będziesz płacił więcej za schabowego, bo Unia uznała, że fermentacja żwacza to zbrodnia przeciwko planecie. No chyba że od niemieckiego pośrednika kupisz cokolwiek z Ameryki Południowej, prawda? No bo przecież Mercosur na tym polega, żeby ktoś położył łapę na dystrybucji czegoś, co będzie omijało te normy. No właśnie, ale to naszych rolników, rodzimych rolników, którzy już zaczęli sobie radzić w tej przestrzeni żywności ekologicznej i zdrowej, będzie można spuścić w przydomowej wygódce. No bo chyba normalny ustęp też trafi pod jakiś pewnie ETS 9, 10 albo 11 i też się okaże, że zagraża planecie.
No więc jak się nie zgubić w tym gąszczu regulacji? Bo jest jeszcze bonus. Bo ja wam przypomnę coś, co się już w przeszłości zdarzyło, żebyście nie mieli tak miłej niedzieli, jakby mogła być, ale kończymy ją, więc czas zacząć pracowity, pracowity tydzień od masy, no niestety tym razem smutnych informacji. Pamiętacie, że były takie branże, w których Polacy osiągali niemałe sukcesy i wygrywali rynek. No na przykład w branży spedycyjnej właśnie, związanej z transportem transkontynentalnym. Zmieniono przepisy o pracownikach delegowanych i cała polska branża <laughs> spedycyjna, która jeszcze niedawno święciła w zasadzie sukcesy i była chyba drugą co do wielkości w Europie po litewskiej flocie, tak, polska flota spedycyjna dostała czkawki, bo każdy kierowca, każdy robotnik, który jest wysyłany za granicę, musi być zgłoszony, zarejestrowany i ubezpieczony, nie wiem, tam 5 czy 6 krajach jednocześnie, w zależności od tego, w którą stronę patrzy jego tir i zmierza jego tir. I to jest, drodzy Państwo, żaden żart. Tego już nawet Orwell nie wymyślił, bo to jest, drodzy Państwo, jakieś biurokratyczne piekło. I to piekło serwuje i akceptuje nasza własna administracja, tolerując za każdym razem takie regulacje, które w zasadzie pozostawiają kolejne polskie branże bez żadnej ochrony. Zgadzają się na to, żebyśmy po prostu na każdym kroku musieli się wycofywać. A to już powoduje, że ta sytuacja likwiduje jakiekolwiek szanse na jakąkolwiek niszę produkcyjną i usługową. Zaraz się, drodzy Państwo, okaże, że jeśli Polacy zbudują za wielkie kompetencje, nie wiem, w sztucznej inteligencji, które już mają szansę zaistnieć, bo Polacy są naprawdę w tym nieźli, to okaże się, że kolejna regulacja unijna spowoduje, że na przykład w zespołach tworzących tego typu rozwiązania musi być, nie wiem, 3 wyznawców islamu, 5 Hindusów, 12 Chińczyków i jeszcze 15 ludzi z Afryki, bo w ramach jakiegoś zrównoważonego rozwoju także tych regionów trzeba dopuszczać do zespołów tego typu osoby. No nie wiem, śmieję się może przez łzy, ale właśnie tylko tyle nam pozostaje, bo drodzy Państwo, za każdym razem, kiedy Polska i Polacy coś wypracują, coś osiągną, coś zbudują, zaczynają widzieć sukces wynikający ze swojej pracowitości, to przychodzi jakieś chore rozporządzenie, które równa absolutnie wszystko z ziemią. I to jest, drodzy Państwo, system opresji takiej nowej, XXI-wiecznej. System eliminowania tak naprawdę konkurencji dzięki temu, że się ma świetnych lobbystów w Brukseli, którzy znacznie lepiej, dysponując większym kapitałem i mając za plecami organizacje, które lepiej się organizują właśnie i mają lepsze moce i też większą skalę, wykorzystują tego typu luki do zarzucania nam kagańca.
Bo to jest taki system, drodzy Państwo, centralnego planowania przez eurokratów z Brukseli, którzy zawsze wiedzą lepiej, jak mamy żyć. I to nie jest żaden rynek wspólnotowy, albo przestał być rynek wspólnotowy, to jest zwykła urawniłowka, taki Sojuz 2.0 albo PRL 3.0, no bo to już nie jest PRL bis w swojej odsłonie, bo to jest żadna demokracja, tylko po prostu tyrania przepisów. Tylko wiecie Państwo, wtedy za komuny człowiek wiedział, że to jest absurd, że można się z tym nie zgadzać, można kontestować, można patrzeć na to z przymrużeniem oka. Da się zbudować jakiś wewnętrzny świat, który zapewnia właśnie dystans do tego wszystkiego. A teraz się nam wmawia, że to wszystko dla dobra planety i w ramach polityki uśmiechu. No więc jeśli, drodzy Państwo, macie dość tej fikcji, tego głupstwa klimatycznego i tej, powiedziałbym, karykatury kapitalizmu, tych rozmaitych lobby rozpiętych tu i ówdzie, to możecie lajkować, komentować, szerować, subskrybować, klikać dzwoneczek, by być zawsze w kontakcie z nowymi materiałami. Możecie też zaglądać na Discorda i tam utrzymywać już bezpośrednią więź ze społecznością, która buduje się wokół projektu Chłodnym Okiem. Bo w zasadzie mam wrażenie, że tylko wspólnie możemy ten teatr absurdu nie dość, że obnażyć, nie dość, że go zrozumieć, to w sumie kiedyś pokonać, a na początku zbudować swoją własną poduszkę bezpieczeństwa, przynajmniej psychicznego. A jeśli cenisz takie analizy i chcesz pomóc mi, no właśnie, rozrabiać, <laughs> rozdrabniając na części te głupawe rzeczy, ten teatrzyk marionetek nawigowany właśnie z coraz większą bezczelnością, to możesz postawić kawę z lodami buycoffee.to/MiłoszLodowski. No właśnie. A propos tego systemu ETS, to już nie jest taki zwykły system. To jest po prostu europejski teatr sabotażu. ETS. Sabotażu rozsądku, pracy. No właśnie. A dla nas samych sabotażu polskiej przedsiębiorczości i, co tu ukrywać, naszej przyszłości. Co prawda wierzę, że Polacy zawsze potrafili tego typu systemy rozbrajać i w tym jesteśmy dobrzy, tylko po co tracić energię na sabotaż tego typu spraw, skoro można by budować europejskie prosperity znacznie lepiej i wszystkim nam by to posłużyło, ale widać nie o to chodzi. Bo to, drodzy Państwo, nie jest wszystko. Bo kiedy właśnie wszystkie branże, szczególnie w takich krajach, które są na dorobku, zostaną osłabione przez tą urzędniczą regulacyjną interwencję. Zostaną wyczerpane też kapitałowo rozmaite przedsięwzięcia, ale i psychicznie, bo przecież przedsiębiorcy nie będą tego wytrzymywać, jeśli będą musieli się zmagać z coraz to nowymi głupotami, przepisami. To nie muszę wam tłumaczyć, że na rynek wejdą ci, którzy mają największe rezerwy, największy kapitał, największe możliwości kredytowe. No przypadkowo akurat ci, którzy nam przeorali tutaj kraj dwiema wojnami światowymi, a teraz jeszcze słodziutko się śmieją nam w oczy, udając niewiniątka. Dodatkowo jeszcze wszemi wobec unikają płacenia chociażby reparacji, znajdując zresztą u nas, w naszym kraju, pośród naszych przedstawicieli swoich własnych sojuszników. No więc oni wkroczą ze swoim kapitałem, no i wykupią za bezcen tą masę upadłościową. To, co zostało. To, co część z nas będzie musiała spieniężyć, bo będziemy na musiku, bo nie będziemy mogli sprzedawać i obracać własnymi nieruchomościami bez wdrożenia tych dyrektyw na przykład. A potem, drodzy Państwo, z odpowiednim lobbyingiem, bo to zawsze mają w odwodzie, nagle odkryją, że te wszystkie przepisy szkodzą europejskiej gospodarce. I widzicie, rozumiecie, wszyscy wtedy odetchną, Europa będzie zbawiona, wszystko się uchyli, zniknie bezpieczeństwo przeciwpożarowe, tak stosowane, zniknie emisja z krowy, zniknie ten cały handel głupotą maskowaną kodem ETS, ale nas już nie będzie w grze. Wszystkie te kraje, które kiedyś były krajami demoludów, a miały mniejszy kapitał na starcie, po prostu pozostaną bez własności żadnej, na żadnym z pól. Nie będzie też polskiego przemysłu, nie będzie polskiej własności, polskich nieruchomości, nie będzie suwerenności, bo wszystko zostanie przejęte przez tych, którzy mieli po prostu zasoby, żeby przetrwać, żeby przeczekać. No i kiedy to wszystko minie, zapłacić komuś, żeby przelobbował koniec tej patologii, tego szaleństwa. Więc my zostaniemy wtedy z rachunkami i regulacjami w tle, które będą nam się odbijały czkawką. No to jakiś zły sen, czarnowictwo? No mam wrażenie, że to po prostu zapobiegliwość i wyprzedzanie tego, co się zdarzyć może, ale także zachęta, drodzy Państwo, do tego, żebyśmy się naprawdę wzięli do roboty i wyzbyli bierności. I początek. No drodzy Państwo, 6 sierpnia i obecność obowiązkowa w Warszawie, wprowadzenie do Pałacu Prezydenckiego naszego prezydenta. A zaraz po tej premierze, drodzy Państwo, zapraszam na live'a i sobie szybciutko, właściwie live'a, szybciutko sobie wszystko omówimy. Także i te smutniejsze rzeczy, a być może znajdziemy coś weselszego. Trzymajcie się, hej, cześć i czołem. Pa!